Cześć wszystkim! Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego ten konkretny uścisk tak mocno wami poruszył? Dlaczego nawet po kilku dniach jej dotyk wciąż wydawał się obecny na waszym ciele, jak ciepłe, subtelne i ciche wspomnienie? Nie, to nie był tylko uścisk. I wasz błąd, błąd wielu, polegał na tym, że potraktowaliście go właśnie tak, jakby to był tylko kolejny zwykły gest, jakby to nie był język, jakby kobiece ciało nie mówiło, gdy milczy. Prawda jest taka, że istnieje ból, o którym być może nawet nie wiecie, że go nosicie. Ból z powodu tego, że nigdy nie zrozumieliście, co kobieta naprawdę chciała powiedzieć, gdy was dotknęła. Dorastaliście wierząc, że jeśli będziecie mili, obecni, uprzejmi i właściwi, ona was dostrzeże. Że jeśli poczekacie wystarczająco długo, ona sama przyjdzie. Ale nikt wam nie powiedział, że kobiece pragnienie nie odpowiada na zasady ani logikę. Odpowiada na to, co prowokuje, co aktywuje, co porusza instynkty, których nawet ona sama nie rozpoznaje. I właśnie tutaj wkracza uścisk. Jej uścisk nie był tylko kontaktem. To było sądowanie, nieme pytanie, test. Chciała poczuć, kim jesteś. Bez słów, bez teorii, tylko skóra, tylko energia. A kiedy odpowiedziałeś sztywnością, tym zimnym poklepaniem po plecach, jakbyś oddawał paczkę kurierowi, udzieliłeś jej swojej odpowiedzi. Powiedziałeś jej, nieświadomie, że to nie ty, że twoje ciało tam było, ale twojej obecności nie, że twoja energia była niepewna, pasywna, oderwana. I ona zrozumiała. Zrozumiała, że to, czego szukała, nie było w tobie. Ale gdybyś tylko wiedział, gdybyś nauczył się wcześniej, postąpiłbyś inaczej. Zrozumiałbyś, że jej ciało przylegające do twojego było mostem, a nie nagrodą. Że sposób, w jaki zrelaksowała się w twoich ramionach, był chwilowym oddaniem, kruchym, ale szczerym. I że tam, w tamtej dokładnie chwili, miałeś moc, by coś rozpalić lub zabić jej pragnienie na zawsze. Kobiety żyją w ciszy, nie z wyboru, ale dla przetrwania. One nie mówią, czego chcą. Oczekują, że ty to wiesz. Oczekują, że zrozumiesz, bez potrzeby rysowania. Bo prawdziwe pragnienie, to, co porusza wnętrzności, nie rodzi się z tego, co jest wyjaśnione. Rodzi się z tego, co jest odczuwane. I dlatego uścisk jest wart więcej niż tysiąc słów. Kiedy kobieta cię obejmuje, zwraca uwagę na wszystko. Na sposób, w jaki oddychasz, na pewność twoich ramion, na spokój twojego ciała. Ona czuje twoją energię. Czy jesteś obecny, czy tylko udajesz? Czy dominujesz, czy jesteś zdominowany? Czy jesteś mężczyzną, czy tylko kolejnym chłopcem z dużym ciałem? I nie, to nie ma nic wspólnego z siłą fizyczną. Ma to związek z obecnością, z tym, Jak przekazujesz pewność siebie, nie mówiąc nic. Z tym, jak twoje dłonie bez wahania dotykają jej pleców, jakby dokładnie wiedziały, gdzie powinny być. Z tym spokojem, który przekazujesz, gdy nie spieszysz się z odsuwaniem. Z pewnością kogoś, kto nie musi niczego udowadniać, ale jest gotowy na wszystko. Myślisz, że ona nie zauważyła, kiedy zbyt szybko się odsunąłeś? Kiedy puściłeś uścisk przed nią? Kiedy odwróciłeś wzrok, jakbyś uciekał przed czymś, czego nie rozumiesz? Ona to zauważyła. I w tej chwili coś w niej się zamknęło. To nie była złość, ani rozczarowanie. To była tylko jasność. Jasność, że nie jesteś jeszcze gotowy na to, czego ona szuka. A jeśli myślisz, że to wszystko jest zbyt skomplikowane, że byłoby łatwiej, gdyby kobiety po prostu mówiły, czego chcą, to nic jeszcze nie zrozumiałeś. Ponieważ to, czego ona chce, nie jest czymś, co można powiedzieć. Jest czymś, co można poczuć. Ona chce się w tobie zatracić, ale tylko wtedy, jeśli masz strukturę, aby nie rozpaść się, gdy ona to zrobi. Uścisk to drzwi, ale wejdzie tylko ten, kto wie, jak je przekroczyć. A przekroczyć to nie znaczy działać jak drapieżnik, ani jak desperat. To znaczy trwać. To znaczy utrzymywać ciszę. To znaczy oddychać z nią w tym samym rytmie. To znaczy dotykać z intencją, a nie z niepokojem. To znaczy pokazać, że jesteś tam, cały, bez strachu, bez wstydu, bez masek. Bo kiedy ona to czuje, coś się w niej zmienia, coś się otwiera. Rodzaj pragnienia, którego sama nie potrafi wyjaśnić, ale które będzie rosło, jeśli będziesz umiał je spokojnie i z obecnością pielęgnować. Chcesz być tym mężczyzną? W takim razie przestań uciekać od kontaktu. Przestań traktować dotyk jako coś nieistotnego. Przestań zachowywać się, jakbyś przepraszał za to, że istniejesz. Kiedy ona cię obejmie, obejmij ją naprawdę. Pokaż, że czujesz, że rozumiesz, że jesteś tam z nią, ciałem i duszą. Połóż rękę na jej dolnej części pleców. Pogładź delikatnie, ale stanowczo. Weź głęboki oddech. Nie spiesz się. Poczuj, jak jej ciało reaguje na twoje. Zauważ, czy zbliża się bardziej, czy zamyka oczy, czy wzdycha, czy się rozluźnia. Każdy z tych sygnałów jest potwierdzeniem. Ona idzie. Idzie tam, gdzie ją zabierzesz. Ale pamiętaj, prowadzenie to nie kontrolowanie. Prowadzenie to tworzenie przestrzeni. Bezpiecznej, intensywnej, tajemniczej przestrzeni. Miejsca, gdzie ona może być sobą. Bez osądów, bez masek, bez obrony. A kiedy nadejdzie czas, by puścić, puść powoli. Stwórz pustkę, nieobecność. Coś, co ona poczuje. Coś, co będzie chciała znowu wypełnić. Spójrz jej w oczy. Nic nie mów. Niech cisza przemówi za ciebie. A jeśli ona odwróci wzrok, zagryzie wargi, dotknie włosów, będziesz wiedział. Poczuła. Poczuła. I co najważniejsze, nie zrozumiała dlaczego.
To jest sekret. Najintensywniejsze połączenia nie powstają, gdy kobieta rozumie, co się dzieje. Powstają, gdy ona czuje, kiedy jej ciało reaguje przed umysłem, kiedy instynkty mówią głośniej niż rozum, kiedy po zwykłym uścisku ona łapie się na myśleniu o tobie bez wyraźnego powodu, kiedy zapach twojego dotyku pozostaje w jej pamięci jak niewidzialny tatuaż, kiedy wspomnienie twojej ciszy mówi więcej niż wszystkie słowa, które usłyszała w tamtym tygodniu. Ale niewielu mężczyzn potrafi wywołać tego rodzaju reakcję, ponieważ niewielu ma odwagę trwać w ciszy. Większość mówi za dużo, tłumaczy się, próbuje wyjaśnić, co czuje, próbuje udowodnić swoją wartość, jak ktoś, kto żebrze o uwagę. Myślą, że słowa przekonują, że piękne zdania wystarczą, że okazywanie zainteresowania wystarczy, by stworzyć pragnienie. Nie wystarczy. Pragnienie rodzi się z kontrastu, z tajemnicy, z ryzyka i przede wszystkim z obecności. Jeśli będziesz tam całkowicie, pewny jak kotwica w środku jej emocjonalnej burzy, ona cię zapamięta. I najniebezpieczniejsze jest to, że zapamięta, nawet jeśli będzie próbowała zapomnieć, ponieważ dotknąłeś części, której nie jest w stanie kontrolować. Zrozum coś istotnego. Uściski, dla większości kobiet, nie są nieszkodliwymi gestami. Są emocjonalnymi testami, tajnymi mapami, sposobem na dostęp do głębokich warstw twojej istoty bez potrzeby zadawania pytań. A kiedy ona oddaje się uściskowi, nawet na kilka sekund, naraża się. Pozwala ci poczuć swoje ciało, swój zapach, swój rytm, swoją temperaturę. I tam, w tym mikrokosmosie sekund, ona chce odpowiedzi. Niewerbalnej, nieracjonalnej, ale energetycznej. Ona chce poczuć, czy jesteś w stanie opanować chaos, który żyje w niej. Wiesz, co sprawia, że mężczyzna wyróżnia się spośród tak wielu innych? To nie jest samochód, którym jeździ, ani ubranie, które nosi, ani konto bankowe. To zdolność do wywierania wpływu bez podnoszenia głosu, do zaznaczania obecności bez potrzeby proszenia o uwagę, do wywoływania dreszczy bez zdejmowania ubrań. I to wszystko zaczyna się w uścisku. Jeśli opanujesz ten język, nigdy więcej nie będziesz postrzegany jako tylko przyjaciel. Nigdy więcej nie będziesz miłym facetem, który wysłuchuje zwierzeń, ale zostaje odstawiony na bok, gdy pragnienie mówi głośniej. Bo kiedy zaczniesz rozumieć język kobiecego ciała i, co ważniejsze, kiedy zaczniesz odpowiadać z cichą autorytetem, coś się zmienia. Ona zacznie postrzegać cię jako prawdziwego mężczyznę. A to, mój przyjacielu, jest rzadkością. Może tego nie przyznać, może nawet próbować z tym walczyć, ale jej ciało zawsze powie prawdę. Śmiertelnym błędem współczesnych mężczyzn jest ignorowanie ciała. Próbują rozwiązać wszystko logiką, dyskursami, dobrymi intencjami, ale ciało nie reaguje na intencje. Ciało reaguje na obecność. I prawda jest taka, Że ona już cię poczuła, zanim jeszcze cokolwiek powiedziałeś. Podświadomie już zdecydowała, czy masz to, co trzeba, czy nie. Reszta to teatr. Nie musisz się wysilać, by udawać kogoś, kim nie jesteś. Musisz tylko przestać ukrywać, kim jesteś. Przestać uciekać od chwili. Przestać chronić się przed intensywnością. Bo dopóki będziesz próbował być bezpieczny, przyjemny i przewidywalny, ona będzie cię stawiać na półce z tymi, o których się zapomina. Teraz, jeśli będziesz miał odwagę utrzymać chwilę, nawet gdy będzie ona niekomfortowa, zaznaczysz ją. I to jest prawdziwa gra. Zaznaczyć, nie powierzchownie, ale głęboko w pamięci sensorycznej. Bo mężczyzna, który pozostawia wspomnienie w ciele, nie musi się martwić o wiadomości, o gierki, o strategię. Ona wróci, choćby tylko po to, by zrozumieć, dlaczego nie potrafi zapomnieć. Słyszałeś kiedyś o terminie emocjonalna pustka? Nie w sensie braku, ale kontrastu. Tworzysz silne połączenie, a zaraz potem odbierasz swoją obecność. Sprawiasz, że ona czuje twoją nieobecność. Sprawiasz, że zdaje sobie sprawę, że coś istotnego odeszło i że ona tego potrzebuje z powrotem. Czy to okrutne? Być może, ale to prawdziwe. I dokładnie tak buduje się pragnienie. Nie na stałości, ale na wahaniach między obecnością a nieobecnością. Kiedy ją obejmujesz, a następnie spokojnie się oddalasz, bez pośpiechu, bez wyglądania na potrzebującego, tworzysz niewidzialną dziurę w jej doświadczeniu. I ta dziura będzie jej przeszkadzać. Sprawi, że będzie cię szukać. Sprawi, że będzie o tobie myśleć w najbardziej przypadkowych momentach dnia, ponieważ aktywowałeś coś, czego nie potrafi rozwiązać logiką. I ostatecznie to właśnie chcesz, żeby ona nie mogła zrozumieć, żeby czuła, pragnęła i zatraciła się. Nie przez manipulację, ale przez magnetyzm, ponieważ wiesz, co robisz, ponieważ znasz moc ciszy, ponieważ nauczyłeś się, że ciało mówi głośniej niż usta i że kobiety reagują na to, co jest odczuwane, a nie na to, co jest mówione. Byłeś już zapomniany. Byłeś tym, który nie zostawił śladu. Tym, który zrobił wszystko dobrze, a mimo to został w tyle. Byłeś facetem, który usłyszał, jesteś wyjątkowy, ale... Czułeś tę cichą frustrację kogoś, kto dał z siebie wszystko, a mimo to nie został wybrany. Koniec z tym. Teraz wiesz. Teraz nie masz już wymówki. Za każdym razem, gdy kobieta cię obejmie, będzie to subtelne pole bitwy. Szansa, by pokazać, bez jednego słowa, kim jesteś. Jeśli będziesz słaby, ona to poczuje. Jeśli będziesz udawał, ona to zauważy. Ale jeśli będziesz obecny, pewny, spokojny, ona nigdy nie zapomni.